Julka, śpiewaj!
Nazywam się Martyna, przedstawię wam piosenkę pod tytułem Zostań moją przyjaciółką. Na, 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 na,
na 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 na. Kolorowy świat jest taki piękny wokół nas, niczym tęcza pełna barw, narysuje cały świat. Dzisiaj przyszedł do mnie list z tak dalekich stron, co od ciebie kilka słów, załączony tęczy łuk. Nie różnimy niczym się, uwielbiamy bawić się, choć na krańcach świata nasze domy są. Zostań dziś moją przyjaciółką, czeka nas dobrych przygód wiele. Jeśli chcesz spełniać swe marzenia, zostań dziś moją przyjaciółką. Bawmy się, to fantazji czar woła nas, wielkiej mody świat, spełnią się wszystkie nasze sny. Twoją chcę przyjaciółką być, napisz mi proszę, czy też zbierasz skarby swe, czy szkatułkę tak jak ja, bransoletek pełną masz. Nie różnimy niczym się, uwielbiamy bawić się, choć na krańcach świata nasze domy są. Zostań dziś moją przyjaciółką, czeka nas dobrych przygód wiele. Jeśli chcesz spełniać swe marzenia, zostań dziś moją przyjaciółką, bawmy się, to fantazji czar woła nas, wielkiej mody świat, spełnią się wszystkie nasze sny. Twoją chcę przyjaciółką być. Na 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 na. Zostań dziś moją przyjaciółką, czeka nas dobrych przygód wiele. Jeśli chcesz spełniać swe marzenia, zostań dziś moją przyjaciółką, zostań dziś moją przyjaciółką, czeka nas dobrych przygód wiele. Jeśli chcesz spełniać swe marzenia, zostań dziś moją przyjaciółką, bawmy się, to fantazji czar woła nas, wielkiej mody świat, spełnią się wszystkie nasze sny. Twoją chcę przyjaciółką być.
Choć na krańcach świata nasze domy są, zostań dziś moją przyjaciółką. Czeka nas dobrych przygód wiele. Jeśli chcesz spełniać swe marzenia, zostań dziś moją przyjaciółką.
To cześć, byłam Martyna. Bye bye.
Wiedziałem. Już rozumiem.
Trzymałaś?